Cześć drodzy widzowie, ja jestem Bob Inwestycje, a w dzisiejszym materiale zrobimy sobie podsumowanie tego tygodnia. Zaczynając chociażby od Nine, które niestety odpada z wielkiego turnieju o milion dolarów. Przegrali bowiem oni dzisiaj na Cloud nine dziewiętnaście do siedemnastu na Anubisie. Bardzo fajny, bardzo dobry meczyk. Niestety, bądź stety musimy jeszcze trochę potrenować Ancient, bo jak tak dalej pójdzie, no to nie widzę świetlanej przyszłości dla nas, nie? Jakby tak widzowie nie patrzeć i podsumować cały turniej, to wygraliśmy z O G, ledwo co, ale wygraliśmy dziewiętnaście siedemnaście. Później niestety przegraliśmy z Fnatic dwa zero. Potem jakimś cudem wygraliśmy z Liquidem dwa jeden. No ale niestety koniec końców przegraliśmy z Cloud nine dwa jeden. No ten Ancient, no jest do poćwiczenia, no jakby. Ale za to Paryż również nie będzie miał świetlanej przyszłości, widzowie. Z dnia na dzień jest go coraz więcej, coraz bardziej możemy się tak naprawdę domyślać, że będzie on przeinwestowany. Czy nowi gracze tak naprawdę z Source dwójki będą w stanie go uratować? Tak i też nie. Jeżeli będą w stanie uratować Paryż, to Stockholm i Antwerp wyboostują nas złoto, naprawdę. No i chcąc, nie chcąc, widzowie, to byłoby na tyle z podsumowania tego tygodnia. Średnio się coś wydarzyło, no może za tydzień będzie coś więcej. Ale pamiętajcie, że macie konkurs na Discordzie na dwadzieścia Paysafe Card, wyniki za dwie godzinki. Trzymajcie się i cześć.